Ej, ej, ej. Smażę teraz więcej, więc do mnie nie gadaj.
Nie gadaj.
Twoja suka brudna, może idź się zbadaj.
Idź się zbadaj.
Zabrania ci wszystkiego, chyba teraz masz szlaban.
Szlaban, szlaban.
Zrobiłem z jej życia jebany bałagan.
Bałagan.
Wrzuciłem tę sukę znów do rotacji.
Znów, znów.
Zrobiłem wcześniejszą w mojej ubikacji.
Ubikacji.
Nie kłóć się ze mną, no bo nie masz racji.
Nie masz racji.
Mam wyjebane, kto się na mnie patrzy. Po co znów robisz typowy teatrzyk?
Kto, kto? Po co?
Jemu wystarczy, że na mnie się patrzysz. Nie proponuję ci żadnych atrakcji.
Ej, ej. Nie, nie, nie.
Daj mi raz głowę, tyle mi wystarczy. Daj mi raz głowę, a potem się nie znamy.
Tak, tak. Nie znamy.
Daj mi raz głowę, teraz to najbardziej mi się marzy.
Tak.
Tylko nie żyj myślą, że coś więcej się wydarzy.
Nie, nie.
Vintage Calvin Klein była raz, mówię bye.
Ej.
Typie nie masz jaj, więc nie podbijaj. Z nami lepiej nie igraj i wypierdalaj.
Ej, ej. Nie. Ej.
Od rapu mogą chcieć się przypierdolić.
Tak.
Ty jesteś sto lat za mną i nie możesz nic z tym zrobić nawet na takim bicie.
Nic.
To wam pokazuję, macie moje jaja w gardle i dobrze się z tym czuję.
Tak, tak, tak. Ej.
Ona też miała i w sumie nie narzekała.
Nie.
Co mi powiedziała, to nie twoja sprawa. Smażę teraz więcej, więc do mnie nie gadaj.
Nie twoja. Nie.
Twoja suka brudna, idź może się zbadaj. Zabrania ci wszystkiego, chyba teraz masz szlaban.
Idź, idź. Szlaban.
Zrobiłem z jej życia jebany bałagan. Smażę teraz więcej, więc do mnie nie gadaj.
Bałagan.
Twoja suka brudna, idź może się zbadaj.
Nie, nie. Ej, zbadaj, zbadaj.
Zabrania ci wszystkiego, chyba teraz masz szlaban.
Szlaban.
Zrobiłem z jej życia jebany bałagan.
Ba, bałagan.
Zrobiłem bałagan i nie może się pozbierać.
Nie, nie.
Co mogę powiedzieć, trafiła na skurwiela.
Tak.
To nie moja wina, ja nic nie złapałem. Ani uczuć, ani syfa i sympatii twojej starej.
Nie, nie. Nie, nie.
Idę zawsze do przodu, inni idą ze mną dalej. Jeśli jesteś ciotą, mówię ci na razie.
Dalej, dalej. Ej.
Spierdolone życia, a nasze są podziwiane.
Tak, tak.
Wszędzie dziwni ludzie, dziwne miny, dziwne twarze. Smażę teraz więcej, więc do mnie nie gadaj.
Nie.
Twoja suka brudna, idź może się zbadaj. Zabrania ci wszystkiego, chyba teraz masz szlaban.
Idź, zbadaj. Szlaban, szlaban.
Zrobiłem z jej życia jebany bałagan. Smażę teraz więcej, więc do mnie nie gadaj.
Bałagan.
Twoja suka brudna, idź może się zbadaj.
Nie, nie. Idź, idź.
Zabrania ci wszystkiego, chyba teraz masz szlaban.
Szlaban, szlaban.
Zrobiłem z jej życia jebany bałagan.
Bałagan.